Witam, tutaj Purytanin, znany jako Reformowany za stołem. Dzisiaj chciałbym zachęcić Was do obejrzenia filmu, który zmienia spojrzenie na aborcję. Najpierw chciałbym opowiedzieć trochę o autorze tego filmu, o Rayu Comforcie. Ray Comfort jest ewangelistą. Zasłynął on jako Banana Man, czyli człowiek banan. Ma on bardzo dużą popularność, a popularność tę zdobył poprzez ateistów, którzy naśmiewają się z ewangelisty. Od czego się zaczęło? Ray Comfort od dawna występował publicznie wśród chrześcijan, gdzie parodiował argumentację ateistów. Ray Comfort bardzo dobrze wie, że ateizm jest nielogiczny. Biblia nazywa ateizm głupotą. Pozwólcie, że przeczytam wam, co Biblia mówi w tej kwestii. Jest to list do Rzymian, rozdział 1, od wersetu 19. Ponieważ to, co o Bogu wiedzieć można, jest dla nich jawne, gdyż Bóg im to objawił. Bo niewidzialna Jego istota, to jest wiekuista Jego moc i bóstwo, mogą być od stworzenia świata oglądane w dziełach i poznane umysłem, tak iż nic nie mają na swoją obronę. Dlatego, że poznawszy Boga, nie uwielbili Go jako Boga i nie złożyli Mu dziękczynienia, lecz znikczemnieli w myślach swoich, a ich nierozumne serce pogrążyło się w ciemności. Mienili się mądrymi, a stali się głupi. Dlaczego Biblia nazywa ateistów głupcami? Ponieważ oglądając stworzenie, możemy być pewni, że jest też i Stwórca. Nie może być nic, które nagle eksplodowało i stał się wszechświat, następnie powstawały gwiazdy, planety, wykształciło się życie i tak dalej. Jest to nielogiczne. Musi być ktoś, kto cały ten proces zapoczątkował.
Więc Ray Comfort chciał ubarwić swoje wystąpienia taką parodią. Najpierw pokazywał puszkę po Coca-Coli i powiedział: wiecie co, mam taką teorię. Ta puszka to efekt przypadku. Kiedyś, miliony, miliony lat temu, aluminium zaczęło się gromadzić i wyżłobiło taką puszkę. Następnie z nieba jakaś spadła farba, która wypisała napis. Napisała Coca-Cola na tej puszce oraz napisała też ta farba: nie śmieć, wyrzuć do kosza. Następnie Ray Comfort przechodzi do innego przykładu. Pokazuje on banana w ręce i mówi: zobaczcie, oto postrach ateistów. Został ten banan w taki sposób zaprojektowany, że nie sposób obalić twierdzenie, że Bóg istnieje. Zobaczcie, skórka została stworzona z materiału antypoślizgowego. Banan został wyposażony w system ostrzegania. Zielony jeszcze za wcześnie, nie jedz. Żółty można jeść. Czarny już za późno. Ray Comfort mówi, że banan został zaprojektowany w takim kształcie, że łatwo go zjeść, a wielkość i kształt banana sprawiają, że łatwo trzymać go w ręce. Pech chciał, albo, a najprawdopodobniej to było takie zrządzenie Boże, że filmik ten podchwycili ateiści. Wycięli zupełnie część z Coca-Colą, która sugerowała, że jest to parodia argumentacji, że to tak naprawdę nie jest jakaś poważna argumentacja, tylko taki właściwie żartobliwy przykład zakpienia sobie trochę z ateistów. I filmik ten z wyciętą częścią o Coca-Coli stał się hitem w całym internecie. Po prostu ateiści nie mogli się powstrzymać przed wyśmiewaniem tego filmiku, komentowaniem.
Richard Dawkins często komentuje właśnie ten filmik, ten znany ateista, znany autor książek, które mają na celu przekonanie ludzi do ateizmu. Więc Ray Comfort stał się bardzo popularny, stał się takim, jak sam to określa, klaunem do wyśmiewania. Ale to właśnie otworzyło Rayowi Comfortowi drogę do tego, aby dzielić się Ewangelią z milionami ludzi. Jest to niesamowita sposobność. Właśnie ten taki mała wpadka, można powiedzieć, bo ten filmik nie wyszedł najśmieszniej, ponieważ kiedy Ray Comfort przemawiał do chrześcijan, wtedy oni śmieli się, serdecznie się śmieli z tej żartobliwej ilustracji tego banana, z tej puszki po Coca-Coli. Natomiast w tym filmiku, w którym Ray Comfort pokazuje tą puszkę i tego banana, a z którego to śmieją się ateiści, nie było publiczności, więc nie było takiego jasnego odbioru komediowego, więc to nie była najlepsza komedia. I ateiści twierdzą, że Ray Comfort jest głupcem, ponieważ ten banan zwyczajny, którego teraz spożywamy, to jest on wynikiem uprawy przez ludzi. Jest to hybryda różnych gatunków i dlatego mamy takiego pożywnego banana, a ten banan, który jest dziki, to jest dużo, wygląda zupełnie inaczej i zapewne inaczej smakuje i też nie jest aż tak no, bogaty w te odżywcze wartości i tak dalej. No więc po takim długim wstępie chciałbym Was zachęcić do obejrzenia filmiku 180 Movie. Link do tego filmu znajdziecie pod moim filmikiem. Jeśli potrzebujecie, to kliknijcie sobie napisy na język polski, żeby wszystko dobrze zrozumieć i zachęcam do obejrzenia, ponieważ ten filmik najpierw mówi o Holokauście, następnie to zestawia z aborcją Jest to temat bardzo kontrowersyjny dzisiaj, ale warto wiedzieć, jak wyjaśniać ludziom, dlaczego aborcja jest morderstwem, dlaczego nie wolno głosować na polityków popierających aborcję. I ludzie występujący w tym filmie zmienili swoje zdanie o 180 stopni. Dlatego ta nazwa 180 Movie, film 180. I następnie Ray Comfort głosi tym ludziom Ewangelię. Mówi on o ofierze Chrystusa, która jest podstawą, jest warunkiem zbawienia, aby uwierzyć w Chrystusa, aby przyjąć tę ofiarę. Więc czasami chrześcijanie nie potrafią dzielić się Ewangelią. Czasami myślą, że to robota pastorów. Nie. Jezus posłał uczniów, aby głosili Ewangelię całemu stworzeniu. To nie jest zadanie tylko dla pastorów, ale to jest zadanie dla każdego człowieka, żeby dzielić się Ewangelią wśród znajomych na różne sposoby, na wszelkie różne sposoby powinniśmy głosić Ewangelię, poprzez filmiki, Facebooka, blogi, cokolwiek. Ważne jest, żeby ta dobra nowina była rozpowszechniana pośród ludzi, ponieważ to jest ich jedyna nadzieja. Jeśli ludzie nie poznają Ewangelii, nie ma dla nich zbawienia. Muszą poznać Chrystusa, muszą poznać Słowo Boże, a my, chrześcijanie, mamy być tym instrumentem, który to pomoże im poznać Pana Boga. Jeśli spodobał Wam się filmik, dajcie lajka, subskrybujcie kanał i do zobaczenia niebawem.